Kochani, dzień dobry. Dzisiaj szybki obiad. Cukinia, papryka czerwona, ziemniaczki, por. I tutaj mam już taką marynatę zrobioną z ulubionych ziół, jakiś tam suszony czosnek, papryka słodka, papryka ostra, dałam czosnek, mówiłam, tak, granulowany, papryka ostra, oregano, bazylia. No to co lubicie, to sobie wrzucacie, z oliwą połączone i zaraz będę to wszystko łączyć tutaj z warzywami, mieszać. I do tego mam jeszcze trzy udka kurczaka, tylko muszę przeciąć na pół, obtoczę też właśnie w tej marynacie, wrzucam do piekarnika na godzinkę i taki dzisiejszy obiadek będzie. Mam nadzieję, że wyjdzie smaczny. I tak, kochani, wygląda wymieszane już wszystko. I tutaj położyłam właśnie tego kurczaka, także idzie do piekarnika na godzinkę. Zobaczymy, czy będzie miękkie. Ależ ciemno. Tam mi się piecze. Kochani, to moje jedzonko. A tutaj sobie z wczoraj dojadam rosołek. Hej, cześć, dzień dobry. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w nowym vlogu. Pierwszy vlog w nowym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. E, kochani, dzisiaj mamy sobotę Trzech Króli, miałam więcej czasu, więc postanowiłam się do Was odezwać, bo tak to powiem Wam, gdzieś tam lecę, to wejdę do sklepu, nagram dla Was przegląd, a tak na takie vlogi po prostu brak czasu, tym bardziej, że one się troszkę dłużej składają, jeżeli są długie. Jeżeli, wiecie, ja sobie nagram w kawałku jednym teraz na przykład ileś tam minut, no to okej, to to jeszcze, wiecie, nie ma dużo przy tym pracy. Odzywam się do Was, powiem Wam, wczoraj mieliśmy bardzo chęć na jakieś ciasto, nawet ja, i zrobiłam z Thermomixa babkę marmurkową. Powiem Wam, że robiłam pierwszy raz tą babkę i powiem Wam, bardzo dobra. Nie zdążyła, kurczę, ostygnąć, <laughs> a to już pół babki nie było, naprawdę smaczna. Także polecam Wam ten przepis. Dzisiaj, jeżeli chodzi o menu, no to żurek, ponieważ kupiłam surową kiełbasę, miałam gdzieś chęć na surową kiełbasę białą, kupiłam, no i tak mąż w sumie stwierdził, to ugotuj, a może zrób żurek i w sumie mówię, dobra. I zrobiłam dzisiaj żurek, także zaraz będziemy jeść, już jest w sumie za dziesięć czwarta. Ja niestety zapaliłam światła tutaj górne, już to żółte, bo wiecie, zanim się tutaj dzisiaj wyszykowałam do Was, zanim sobie wszystko to zrobiłam, co chciałam, no to już mi, <laughs> to już mi się szarówka zrobiła za oknem, także za dziesięć czwarta. E, chwilkę mam dla Was czasu.
I tak, kochani, przychodzę do Was z takimi moimi dwoma nowościami kosmetycznymi, dlatego że muszę Wam wyjaśnić całą sytuację. Ogólnie to byłam ostatnio też, może zróbmy, <laughs> bo oczywiście dwie myśli na raz, tak to jest jak się nie nagrywa dawno vlogów, ale byłam ostatnio na masażu pleców też, bo jak wiecie na Instagramie tam, może wiecie, może nie wiecie, kto ma Instagrama, to może bardziej śledzi, bardziej wie. Także zachęcam też do obserwowania mnie na Instagramie, podróżuję i filmuję. I tam powiem Wam, że powinnam być bardziej aktywna na tym Instagramie. Nawet ostatnio, słuchajcie, się dowiedziałam, że tam się powinno wrzucać jakieś rolki dwa razy dziennie, a ja ostatnio patrzę, ja na przykład miałam zdjęcie, wiecie, z miesiąca listopada i teraz Wam wrzuciłam z życzeniami noworocznymi z grudnia, więc miesiąc przerwy miałam w zdjęciach, a tu codziennie mówią, żeby wrzucać po, dwa rolki, po dwie rolki. Ale tak na wszystko, na to trzeba mieć też czas, na Instagrama też trzeba mieć czas. Ja już mam ten czas, daję na YouTube'a i nie wyrobiłabym się z Instagramem, żeby tak po prostu często tam dodawać też te rolki. No postaram się może chociaż te zdjęcia dodawać jakoś tak cyklicznie, czy, czy jakieś nagrania, no nie wiem, zobaczę. Powiem Wam, że obecnie też takie miałam gorsze dni, bo znowu mi wrócił ból żołądka, czy czegoś, nie wiem czego, bo po tych świętach chyba po prostu podrażniłam różnymi rzeczami i kawa i wiecie, i coś tam wpadło i no tak się nie zwraca uwagi na dietę, a jednak tutaj u mnie musi chyba być ta dieta bardziej taka ścisła, jak już jest ten żołądek podrażniony. No i sobie wiecie, pofolgowałam i sobie znowu narobiłam. Więc no takie mam na razie dni bardzo, bardzo złe, jeżeli chodzi o samopoczucie. Ale co Wam chciałam powiedzieć, byłam właśnie ostatnio na tym masażu pleców, bo na Instagramie był po prostu konkurs. Dziewczyna robiła z okazji e, chyba roku tutaj bycia e, właśnie w Częstochowie masowania, robiła konkurs i tam nie wygrałam w samym konkursie, ale po prostu otrzymałam taki upominek, masaż za aktywność, więc bardzo mi było miło, że mogłam skorzystać, tym bardziej, że naprawdę tych masaży potrzebuję na plecy. Powiem Wam, nie wiem, co się stało po tej chorobie, co byłam chora tak około dziewiątego grudnia, tak mnie bolała góra, górna część pleców yy, i powiem Wam, że boli mnie do tej pory, już troszkę tak mniej, że no to się nie da po prostu opisać, co się tam działo z tymi plecami. Więc ten masaż byłam wczoraj? Wczoraj chyba.
Nie, w czwartek chyba, w czwartek. Byłam bardzo zadowolona, także super dziewczyna masuje, jak ktoś Częstochowy, to polecam Wam. Tam na Instagramie będzie na pewno polecajka, bo muszę właśnie podziękować dziewczynie za ten masaż. Rączki takie sprytne, silnie dość masuje. No jeszcze tak jeden dzień, dwa, no to jestem chyba drugi dzień, tak. No to jeszcze taka jestem troszkę obolała po tym masażu, ale mam nadzieję, że z każdym dniem będzie coraz lepiej. I kochani, byłam jeszcze, ponieważ miałam taki na prezent wykupiony masaż twarzy. Miałam mieć taką inny zabieg, już nie, nie wiem jak to się tam nazywa, bo to tak <laughs> są te nazwy skomplikowane. W każdym bądź razie miałam troszeczkę inny, dlatego że pani kosmetolog, kosmetolog czy kosmetyczka, no niech będzie pani kosmetolog, zobaczyła po prostu moją twarz z bliska i kochani, co się okazuje, te placki takie, co ja Wam czasami mówiłam, że, że miałam tutaj, nie? Co mi, co mi wiecie, wychodziły. Też miałam taki problem, że wchodziłam z, wiecie, z dworu na przykład, z zimna do ciepłego pomieszczenia, czy nawet tak siedziałam w domu, powiem Wam, coś tam robiłam, jakby się troszkę rozgrzałam i takie placki mi właśnie wychodziły. No i się okazało, kochani, że to się zrobiła u mnie cera naczynkowa. No niestety, z wiekiem coś się pozmieniało, ja nigdy nie miałam problemów takich, no a się okazuje yy, niestety, że trzeba bardziej po prostu zadbać o buzię. Radę, radę jaką otrzymałam odnośnie cery naczynkowej, to to, żeby tą cer- o tą cerę odpowiednio zadbać, czyli nie wychodzić z domu bez filtra na twarzy. Krem ma być z filtrem trzydziestka, pięćdziesiątka najlepiej. Wiecie, ja tego nie stosowałam, bo jakoś tak mi się wydawało, że to tylko no takie pewnie przekonanie jest w większości z nas, że latem to tak, latem to smarowałam tą buzię, wiecie, przed słońcem, a tak cały rok to raczej nie, nie wydawało mi się to po prostu potrzebne. No teraz niestety zwrócono mi uwagę, że powinnam jednak ten kremik zastosować z tym S P F-em pięćdziesiątką lub tam ta trzydziestka. No ja już zainwestowałam w tą pięćdziesiątkę i teraz po prostu na dzień kremy, które będę używać, no niestety muszę kupować i pomyśleć zawsze, żeby był ten S P F, więc już nie kupuję kremów bez S P F-u. To znaczy na noc, oczywiście na noc nie, sma-, nie sto-, nie stosujemy takiego kremu z S P F-em, więc na dzień oczywiście te z filtrami, a na noc może być taki kremik właśnie któryś tam zwykły, który mamy, jakiś odżywczy, bez filtra już na noc, dlatego że też, że taki krem z filtrem może nas też zapychać, więc na noc nie jest to konieczne, tylko właśnie na dzień. I zakupiłam, kochani, sobie taki kremik, ja tutaj już go użyłam. To jest taki kremik z L'Oreala. Dajcie znać, czy go znacie, czy go, czy go kupowałyście. I to jest witamina C, tutaj dodana nowość, rozświetlający krem na dzień i on ma S P F pięćdziesiąt. Drobne zmarszczki i przebarwienia, ultra lekka konsystencja, niewidoczne wykończenie. I powiem Wam, że tego kremu tutaj jest pięćdziesiąt mililitrów i on jest w takiej formie, taki chudziusieńki, bardzo fajny jak na podróż, nie? Bo taki, wiecie, tak to zawsze w tych słoiczkach, a taki chudy, cieniutki nie zajmuje miejsca, więc to jest na plus. Natomiast dla mnie, powiem Wam, że już go, ja już go użyłam, no tak z dwa trzy dni go stosuję, ale dla mnie on ma bardzo taką, on ma konsystencję taką lejącą, co jest aż dziwne, nie? Bo te S P, S P F-y potrafią być takie tępe, ciężkie do rozsmarowania, właśnie jak na buzi to Wam się robią takie biała, bieli Wam po prostu buzię. A zobaczcie, tutaj aż po prostu, widzicie, spływa. Jest taki lejący, widzicie, leje się. I nie wiem, czy on jest dla mnie, powiem Wam tak do końca odpowiedni. Bardzo on się szybko wchłania w skórę. Może dlatego, wiecie co, że ja mam cerę suchą. Ona potrzebuje więcej takiego odżywienia, nawilżenia i mi się wydaje, że on jest troszeczkę dla mnie za taki, on się szybko, on bardzo ładnie pachnie. Bardzo ładnie. Naprawdę. Ale zobaczcie, to jest po prostu moment, wymasowa-, wymasowałam, no moment i on jest już, wiecie, wchłonięty, nie? Cera się robi, no, już i, i już moment i jest sucha. Więc no postosuję go trochę, ale będę szukała jeszcze czego, no wiadomo, skończę go. Muszę tak w ogóle więcej go nakładać, więc myślę, że on się też szybciej zużyje, przez to, że ma właśnie tą lejącą konsystencję. I wydaje mi się, że jest właśnie taki bardzo, że się szybko właśnie wchłania. Nie wiem, czy to jest właśnie kwestia, że to się wydaje, czy, no i moim zdaniem trzeba go po prostu więcej nałożyć, żeby ta skóra, wiecie, coś z niego miała, coś sobie, żeby mogła sobie nawilżyć. Nie wiem, czy dobrze. Kto tu coś mi przeszkadza w filmie. I, no i ogólnie, no, bardzo ładnie pachnie. Fajne jest to, że się szybko wchłania, bo właśnie ciężko jest znaleźć fil-, krem z filtrem, żeby, żeby się właśnie super wchłaniał. Ale tak jak mówię, coś mi się wydaje, że on jest jakby za mało dla mnie taki odżywczy, nawilżający, że tak mam troszkę za suchą cerę po nim. Nie wiem, dajcie mi znać, czy stosowałyście, panie, dziewczyny z suchą skórą, czy tylko ja mam takie gdzieś wrażenie. I wiecie co, wzięłam sobie, bo też zaleceniem jest przy skórze właśnie naczynkowej, żeby... Zagłuszają mnie. Ha! Żeby, wiecie co, zamknę tutaj może tą A nie, to nic nie, niestety. Słuchajcie, przy cerze właśnie naczynkowej też nie używamy peelingów tych drobnoziarnistych, ziarnistych czy gruboziarnistych, to już w ogóle. Raczej się staramy używać peeling enzymatyczny. Ja sobie też zakupiłam ten peeling. Ten peeling na pewno wszyscy znają. Ja go mam ostatnia. <laughs> Ja zawsze, ja mam wszystko, wiecie, o wszystkim wiem i tak dalej, ale jako ostatnia zawsze wszystko testuję, bo wydaje mi się, że nie jest mi to, że nie jest mi to po prostu potrzebne. No ale tutaj, wiecie, po konsultacji, jeżeli, bo mam ten peeling właśnie pod prysznicem, taki drobnoziarnisty do twarzy, więc no jest takie zalecenie, żeby sobie go wykorzystać na przykład do dekoltu, a ten sobie po prostu dokupiłam, peeling enzymatyczny, to jest ten peeling trzy enzymy i dzisiaj powiem Wam, go zastosowałam. I teraz yy, powiem Wam, że no niby tutaj piszę, yy, jest napisane wrażliwa, alergiczna, mieszana, tłusta, trądzikowa niedoskonałości. Nie wiem, czy on jest tak do końca do tej cery naczyniowej też. No zobaczymy. Dla, dlaczego? Dlatego, że ja sobie dzisiaj go zrobiłam i troszeczkę miałam tutaj tą twarz taką zaczerwienioną po tym peelingu, więc no nie wiem, czy właśnie też mi on służy, tym bardziej, że on po nałożeniu, tutaj jest nawet napisane, że jak go nałożycie, to on będzie Was szczypał w buzie. Może, możecie mieć, jak oni tu tutaj napisali, Gdzie ja to czytałam? Skóra wrażliwa, no to wiecie. Nie wiem, czy, czy ja tutaj podchodzę pod te skóry, co tu są wrażliwa, alergiczna, mieszana, tłusta, trądzikowa niedoskonałości. Czy to jest też dla mnie tak do końca ten peeling enzymatyczny? No ale e, no nie wiem. Trzeba by było się spytać e, może właśnie pani kosmetyczki. Słuchajcie, gdzie ja to czytałam? Chyba na tym opakowaniu, bo dzisiaj sobie zrobiłam oczywiście spa. Przy sobocie miałam więcej czasu, więc kąpiel, maska na włosy, wiecie, dłużej przytrzymana, wszelkie peelingi, balsam, no, balsam nawet, co ja wiecie, nie lubię balsamów, to fajny balsam mam i sobie też się posmarowałam balsamem. I, i tutaj właśnie, jak oni to piszą, grubą warstwę, no nie wiem, teraz nie mogę znaleźć. W każdym bądź razie chodziło, a tutaj zawiera aktywne enzymy, które mogą wpływać na zmianę y, zapachu, a w trakcie stosowania możesz y, po, y, po, poczuć niewielkie mrowienie, zaczerwienienie lub pieczenie skóry. Więc to jest chyba wynik tego i nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Nie mam pojęcia. Wzięłam peeling enzymatyczny, może ten akurat jest jakiś za mocny.
Dla mnie, także zobaczymy. Też tutaj jest napisane, żeby go stosować um, jakoś tam dwa razy chyba na tydzień, ale ja na pewno nie będę go stosowała dwa razy w tygodniu, tylko raz w tygodniu lub nawet raz na dwa tygodnie. Także takie moje, wiecie, przychodzę do Was pogadać trochę i pokazać, co u mnie nowego. E, taka sytuacja, więc no odnośnie właśnie zdrowia, no to tak nie za bardzo. E, kuruję się, zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, mam nadzieję, że u Was wszystko ok, że wszystko w porządku. E, no i
Teraz następny. Ten se przyszedł teraz pracować i ta se teraz nagrywa, kurwa, ja skończyłem, ja teraz chcę odpocząć.
co? Kto? I nie wie. A. No to co będzie teraz chodził mi tu?
No, przepraszam, ale tak.
To ja zamknę sobie drzwi na chwilę, bo ja już kończę. Także kochani, chyba dzisiaj na tyle. My będziemy sobie jeść właśnie żureczek dzisiaj, chillować, odpoczywać. Wam życzę udanego wieczoru, dnia, nocy, w zależności od tego, kiedy oglądacie. Mam nadzieję, że u Was wszystko ok. Ze zdrówkiem piszcie mi właśnie, co porabiacie, jak się czujecie, co tam pieczecie dobrego, co gotujecie. Też potraktuję to jako inspiracja dla mnie na jakieś jedzonko, może w przyszłym tygodniu. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie, kochani. Chyba wszystko, więcej chyba już nie będę dzisiaj Wam tutaj truła, tym bardziej, że to jest taki vlog w jednym miejscu, więc nie chcę Was tutaj zanudzić na śmierć. Także dzięki bardzo za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, zostawiajcie komentarz, udostępniajcie. Jest mi naprawdę bardzo miło, że jest Was tyle na kanale, że cały czas przychodzą nowe osoby. Mam nadzieję, że treści publikowane w tym roku również Wam się spodobają. Także liczę na to. No i dziękuję oczywiście z góry za wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Cześć!